Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy ponownie woskować, a jak widzicie, jest ze mną mój najlepszy pomocnik Fifi. <laughs> Piątka. Trafił w nasze ręce nowy wosk. No, taki bym powiedział trochę egzotyk, bo chyba jeszcze nie ma go w żadnym sklepie w Polsce dostępnego. Natomiast chłopaki od folii Clip Design ściągnęli te produkty. Mamy od nich jakieś powłoki w testach, mamy kudeki, spraywaxy i mamy właśnie wosk. A mowa tutaj o wosku Luminous Ceramic Wax, czyli jak sama nazwa wskazuje, wosk z dodatkami jakimiś ceramicznymi. Hybryda w połączeniu z karnaubą i SiO2, jak jest tutaj napisane. Tak jak powiedziałem, nie wiem, czy już jakieś sklepy mają w sprzedaży. Wielka pucha, 200-gramowa. Otwórz, Fifi.
Dobra.
Odkręcisz? O, dobra. Mamy tutaj jeszcze, o, wosk w ogóle jest taki biały. Zapachu nie ma.
Śmierdzi.
Co?
I śmierdzi.
Trochę śmierdzący, to fakt. Jak widzicie w tym odcinku, zresztą w naszych odcinkach zawsze jest tylko prawda i prawda, ale no tak jak dzisiaj Fifi powie wam, to chyba nikt wam nie powie aż tak dosadnie generalnie. On nie będzie na pewno przebierał w słówkach, także no zapach rzeczywiście mocno, mocno chemiczny. W zestawie mamy również aplikator, żółte słoneczko. O, coś takiego. No i tak to wygląda, słuchajcie, auto przygotowane. A, co ważne, w związku z tym, że cały czas prowadzimy testy IPA, różne odtłuszczacze, postanowiłem zrobić tu pół na pół odtłuszczenie. Strona kierowcy odtłuszczona prepem Gyeonowym, strona pasażera IPA 100% i będziemy to obserwować, zobaczymy, jak się sprawdzi. Wosk tym bardziej ciekawy, że idzie, słuchajcie, zima, a mamy tutaj coś takiego, no teoretycznie trwałego. Śmierdzący.
No.
No trochę tak, no. To jest na minus. Fifi wybrał już tutaj dla nas aplikatory, bo coś wybraliśmy, ale nastąpiły pewne zmiany. Mamy Workstuffa, grzybka Workstuffa. Ja mam tutaj FX Protect grzybka. Troszkę jest za duży do tej puchy, ale jakoś postaram sobie zgarnąć. A twój? Jak twój? Pasuje? Idealnie, zobaczcie. Workstuff pasuje, także my zabieramy się za smarowanie. Działamy! <laughs>
Popatrz, ma taki sam napis jak
A, Workstuff.
World Stuff.
Dobra, smarujemy, gościu.
World Stuffy.
Workstuffy mamy aplikatory. Zobacz, tak sobie pach. Nie za dużo, tylko najpierw sobie o tak, pyk, pyk, pyk. Zresztą ty wiesz, bo przecież smarujemy w domu samochody.
Dobra?
Śmiało. Zobaczymy, jak on się topi w ogóle. Pokaż. No, zebrało się, zobacz. Jest trochę go.
Wosk, słuchajcie, się dosyć fajnie topi. Pod palcem widać, że szybko, szybko łapie temperaturę, więc to jest na plus. No i co, Fifi, zaczynamy, dawaj. Ty z której strony? Z tej? Zobacz, sobie przyłóż. Prostymi O, powiem wam, że smarowalność naprawdę fajna.
I bliscy bardzo.
Piszczy, no bo powierzchnia jest przygotowana, jest jałowa, odtłuszczona, tak? Ale bardzo fajnie się rozciąga.
Ja tutaj też znaczek.
Znaczek też musi być nawoskowany. Tak jest.
Machę tylko?
Machę i przednie błotniki te małe, wiesz, nasmarujemy.
Gdzie?
A tu reflektor? Tu musisz, zobacz, tą ramkę rozciągnąć. Weź sobie stąd jeszcze wosku.
Gdzie?
Pyk. Stąd, stąd, widzisz? Bo to trzeba wszystko rozsmarowywać, rozsmarowywać, dawaj.
Po co mam brać stąd?
No bo jeszcze tu jest, zobacz, jak jest tego tak dużo, to dawaj, bo tak rozciągaj, rozciągaj. Bardzo dobrze się smaruje, bardzo dobrze się smaruje. Zobaczymy, czy nie będzie za szybko wysychało, ale póki co mogę stąd sobie cały czas rozciągać. Przypuszczałem, znaczy po tym zapachu byłem troszeczkę jakby zniesmaczony i bałem się, że kurczę, ta aplikacja elegancko.
O, jaki ładny. Trochę wysuszyłem.
Trochę wysuszyłeś, że ta aplikacja może nie być aż tak przyjemna, ale nie, jest, słuchajcie, bardzo, bardzo dobrze. Dać ci stołek? Już ci daję.
Bo są dwa.
Proszę tutaj.
Nie.
Jeżeli chodzi o grafenowego takiego spray Waxa, mega przyciemnia. Jest trochę tłustawy i denerwujący w aplikacji, ale robi mega robotę. No i gdzieś tam tym woskiem też smarował i był zadowolony.
A tam? A tam?
Tam tata smarnie.
O.
No a jak ty chcesz tam? To możesz tutaj jeszcze, zobacz. Możesz tutaj to wszystko. Tą całą część. Tylko pomalutku sobie rozpracowuj.
Jeszcze trochę musisz mi dołożyć. Musisz mi dołożyć.
Śmiało. O tak, jak puder. Przeszło. 3 do 5 minut producent zaleca, jeżeli chodzi o przytrzymanie go na lakierze. Spróbujemy zrobić, słuchajcie, całą tą maskę i błotnik i dopiero zacząć docieranie.
Ja też polecam.
Też polecasz?
No.
O, widzicie?
I błyszczy od niego się.
Błyszczy dopiero.
O, chodź to zobaczyć.
Ja jestem ciekawy, jak on przyciemni, wiesz?
O.
Idę.
O. Jak się od niego błyszczy.
O, no tu jest tak na grubo. Ale to dobry test będzie. Zobaczymy, czy dobrze się dotrze nawet przy tej grubszej warstwie. Ale wiecie co, ten zapach nie jest taki denerwujący, jak już się kładzie, prawda? Nie czuć tego brzydkiego zapachu.
Ej, on jest ze spaliną.
Ze spaliną?
W sumie są dodatki, no woski mają te pochronne, więc rzeczywiście może coś być z tą spaliną.
Gdzie? No.
Oczywiście Fifi już nieraz mi pomagał przy myciu, więc teraz postanowiliśmy wspólnie też powoskować. Uwielbia odkurzać też od dłuższego czasu. Prawda? Odkurzałeś już nieraz. Tu ci zostawiam ten kawałek, dobra? Bo tutaj, o, tu byś dowoskował i reflektor.
Gdzie?
Powiem wam, że nawet tutaj na ten, tu jest odtłuszczona ta część IPą 100% i bardzo dobrze się rozprowadza ten wosk tak samo, nie ma tutaj jakichś problemów. Ja pójdę z tamtej strony.
Dobra, ja pójdę, bo patrz, ile jeszcze mam.
No masz jeszcze? A chcesz sobie dołożyć?
No.
No to tak, żebyś czuł taki poślizg pod aplikatorem i wtedy będzie dobrze. Jeszcze trochę.
Tyle może być?
Idealnie, idealnie. Prawda, Fifi?
A może jeszcze plakat?
Plakat?
No.
Co, żeby zrobić jakieś plakaty? Ole, rozkminiłeś. Chcielibyście jakieś plakaty MX-owe? No ładnie. No to wrzucajcie info, czy chcecie jakieś MX-owe plakaty.
Dobra.
Świetnie, nawet tam, słuchajcie, gdzie zaczynaliśmy woskować, a minęło przecież już te 5 minut. Bardzo dobrze się nadal rozkłada, więc myślę, że tu spokojnie możemy przedłużyć sobie ten czas. Za grubo, ale żeś poszedł, słuchaj.
No wiem.
Wiesz? Ciekawe, czy to dotrzemy.
A tutaj mam smarować?
Gdzie?
Tutaj przy...
Tak, to tą część lakierowaną i tamtą też. Jak najbardziej.
Dobra.
Ostro, Fifi tutaj już poszedł.
O, a widać!
Synek, ale ty tempo narzucasz przy tym woskowaniu. Tutaj nie ma miękkiej gry, widzę.
Co?
Pyk, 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 tu już zrobione, tu zrobione. Stary się tak szybko nie rusza. Zobaczymy.
Ostry, chodź z daleka. To zobaczysz, jak to błyszczy.
Tak?
No ho.
Już błyszczy? Jeszcze przed dotarciem? O! Będzie robił robotę chyba.
Odbija się. Pa, nawet ja się odbijam. Pana to.
Ty się odbijasz? To dobrze, to znaczy, że jest cienka warstwa. Nie jest za grubo, słuchaj.
A kiedy będziemy to suszyć?
No, jak nałożymy, napijemy się kawki, chciałem powiedzieć, wody i zaczniemy docierać mikrofibrą. Czy mamy wszystko nasmarowane?
No tak nie do końca.
Dlaczego żeś nie dosmarował? Z tamtej strony sprawdziłem, mamy wszystko na pewno, słuchaj.
Ale dużo.
Ale chyba już mamy wszystko.
Nie.
Nie?
Jeszcze tu. Patrz.
Gdzie jeszcze?
Tablica.
Tablicę też? No dobra. Jak tak mówisz?
Tablica trochę tak. No ale tylko to posmaruję tutaj.
Dobra. Kurczę, tutaj żeś dobrze posmarował to wszystko, widzę, jest równo.
Dobra, smaruję tutaj.
Zobaczymy, jak to będzie, Fifi, ale wygląda to całkiem nieźle, słuchajcie. No właśnie, Fifi przypomniał o krówkach, które zrobiliśmy.
Dobra.
Prosto z Milanówka, świeżutkie mamy. Znaczy nie wiem, kiedy wyjdzie ten film, więc no już chwilę mają. Ale one są długo dobre, tylko najpierw są ciągnące, a potem kruszące. A są jeszcze ciągnące, prawda? I dokładamy wszystkie krówki oczywiście do zamówień. Widzę, że mija 11 minut, odkąd zaczęliśmy woskować.
No to musimy przyspieszyć.
A tutaj jest, słuchajcie, ten wosk jest cały czas tłusty. Jakby w ogóle nie zasechł, więc jest bardzo dobrze. Więc za chwilę tak naprawdę rozpoczniemy docieranie. Aplikator można odłożyć.
Przerwę. Tutaj już zrobiliśmy sobie.
Woda wypita, mleczko wypite.
No.
Nasze ulubione mikrofibry Sonaxa też w domu mamy, nie? Taką do naszych samochodów.
Fartuszek.
Fartuszek.
O.
Dobra, i zaczynamy docierać.
Zabiorę sobie.
Tylko Fifi delikatnie. Kładziemy sobie fiberkę.
No. Jak to się...
Zobacz, rzuć tak. Rzuć tak na lakier i na pół. Najwygodniej. Obojętnie w którą stronę. To tak z takim efektem. I na pół.
Tak.
Możesz w tą stronę. I zobacz, i tak delikatnie sobie. Cyk, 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 cyk. Świetnie.
Tak.
Świetnie.
Bardzo fajny. Efekt jest bardzo fajny.
Efekt bardzo fajny.
To świeci od razu.
Słuchajcie, dotarcie bez problemu. Fibra sunie po lakierze, prawda, Fifi? Nie masz problemu z dotarciem.
I polecamy też lizaki, bo będziemy sprzedawać.
Boże, wszystko co słodkie będziesz sprzedawał. Może ty sklep ze słodyczami otworzysz zamiast detailingowego kiedyś.
Może z boku.
Może tak. Widzę, słuchajcie, tu na uszczelce bardzo mocne przyciemnienie.
Taki mały sklep.
No jestem ciekawy, jak to będzie. O, tutaj mam tak grubo przez Fifisia nałożone. I słuchajcie, no ale się dociera spoko.
No właśnie.
Trzeba kilka razy przejechać fibrą, ale nie ma tutaj jakiegoś problemu.
Uj, jadę.
Więc bardzo fajnie.
Jadę sobie samochodem.
Widzę, że trzeba będzie go jeszcze raz dotrzeć, bo jest widać, że tak, jest taki tłuściutki.
Tato, można rozłożyć? Można rozłożyć?
Można rozłożyć. Jak ci wygodniej tak, to pewnie. Więc pewnie później weźmiemy sobie drugą jakąś mikrofibrę, taką gładziutką do dotarcia finalnego.
Ja też ci pomogę tutaj.
Ja tu docieram.
Idę tutaj wyżej do dotrzeć.
Dobra, ja już skończyłam.
Wydaje ci się, że przyciemniło ten lakier? Jak myślisz?
Nie.
Nie przyciemniło?
Dobra, zabezpieczamy tutaj, o. Pa! Samochodowi zrobiłem nos.
Nos! Nieźle. Ale na razie jeszcze tej śliskości, słuchajcie, nie czuć. Jeszcze nie jest taki maks śliski, nie, Misiek?
No.
Plam żadnych też nie ma, nie? Filip? Nie wyszły żadne plamy na lakierze.
Czekaj.
Weź zobacz.
Sprawdzę cały samochód. I włączę sobie latareczkę.
Dobra. Jak to wygląda?
O, wstyd w życiu, nie ma niczego.
Nie ma niczego?
No pa.
No to elegancko. O, wygląda soczyście, co?
Tylko tutaj jakaś woda, ja
A, bo tam wypływa, słuchaj, jeszcze spod lusterka. Zaraz to dotrzemy. Bo tam jeszcze, wiesz, zrobiliśmy przecież tylko maskę i błotniki, nie? No ale przyciemnienie jest, zobacz, Misiek. Chodź tutaj.
No ale chodź tu zobaczysz, jak błyszczy. A ile tutaj było kropel. A ile tutaj było kropel.
No widzę, ale zobacz tu.
Gdzie?
Zobacz, tak jak tu staniesz. Czekaj, nie świeć na razie tą latarką.
No.
Weźmiemy tak. I zobacz, to ta część, a ta część. Moim zdaniem tutaj jest trochę bardziej przyciemnione, co?
No, a tutaj nie.
Czyli ten wosk zrobił robotę.
No dobra, włączaj to.
Chciałbym go jeszcze, słuchajcie, zacząć na czarnym lakierze. Na czarnym Unii.
Włączyłem już światło, bo
Jakąś 50 zrobić. Ale myślę, że może być ciekawie z tym przyciemnieniem.
witamy
W finalnym dotarciu.
na finalnym dotarciu.
Zobaczymy sobie, wiesz co, ja tu zgaszę to górne światło, będzie nam łatwiej.
No i jeszcze to.
ZU. Jest. Co? Tamto też? Możemy to spróbować też, ale zobacz jak wygląda. Tu chodź stań. Już widać, że jest przetarwiona, zobacz. Ale to aż się leje tak. Jakby był zalany szkłem, nie?
No.
Misiek?
Jeszcze to.
Nie, bo będzie za ciemno. Będzie za ciemno. A zobacz, tutaj widać fajnie to przyciemnienie. Zobacz, jak zgasiłeś, o, teraz.
A czekaj.
Widać fajnie to przyciemnienie.
Włączam to wszystko.
Słuchajcie, nie ma tego dużo, ale gdzieś tam zostało trochę takich jeszcze smug, które po prostu cały czas chodzą, więc gładka fibra. Składamy tak sobie Fifi i samym nadgarstkiem pracujemy.
No wiem.
I samym nadgarstkiem po prostu docieramy. Nie widać tutaj takich ciemnych plam, mazów i tak dalej. Oczywiście no, ten grafitowy lakier może tego do końca nie weryfikować. No ale no, póki co ja tego nie widzę, tak? Tak jak mówię, też dobrze się dociera robi to finalne dotarcie. Trzeba troszeczkę popracować tą fibrą bez dotyku, bez docisku, przepraszam, i wtedy powinno być jak najbardziej ok. Ta śliskość jest fajna, ale raczej bym powiedział, że nie jest jakaś tutaj taka aż zaskakująca. Jest raczej powiedzmy taka standardowa jak dla wosków. No ja jestem bardzo ciekawy hydrofoby, chociaż on już...
A ja jestem bardzo ciekawy,
Tak.
kiedy to się zmieni, że nie będzie tego w ogóle wosku.
Że nie będzie wosku? Kiedy zniknie?
No.
A, czyli ty jesteś ciekawy jego trwałości.
No, no.
No dobra, no to tą trwałość to będziemy też obserwować. No, na czarnym Uni wydaje mi się, że mógłbym trochę się denerwować tym finalnym docieraniem, bo jest to czasochłonne. Co tam się? Coś spadło? Co tam spadło? Co? Tu widać lampę w odbiciu. No, tak się świeci. <laughs> Fifi zobaczył świetlówki, odbicie sufitu i mówi, że jest szok. Słuchajcie, to już także podsumowując, co możemy powiedzieć? A, warto jeszcze dodać, bo nie powiedzieliśmy, tam się patrzymy do kamery. <laughs> Nie powiedzieliśmy, że tak naprawdę Luminous jest marką koreańską.
Jeszcze dodamy, że coś znaczy.
Dobrze. Ale musimy powiedzieć tak, zapach. Jest tak czy tak zapach? Nie, no jak? Mówiłeś, że jest tak. Trochę śmierdzi.
No tak.
Trochę śmierdzi, ale nie jest zły. A, czyli finalnie, słuchajcie, ten zapach nie jest, Fifi mówi, najgorszy. Rzeczywiście podczas aplikacji go aż tak nie czuć. Jeżeli chodzi o smarowalność i aplikację, jak było? Moim zdaniem tak.
No, moim zdaniem też.
Bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o dotarcie...
No, coś ci już to?
Poczekaj, ale jeszcze chodzi o dotarcie, jak było? Ja bym powiedział, że było tak o tak. Bo w sumie się dobrze docierał, ale trzeba było go finalnie dotrzeć i trochę się martwi.
No wiem, no to tak. Tak.
Czyli tak po środku.
Przyciemnienie, słuchajcie, moim zdaniem jest ok. Chciałem zacząć na czarnych lakierach, ale tutaj już widać mega różnicę. Bardzo fajna głębia, śliskość raczej taka porównywalna z innymi woskami, raczej coś standardowego. No i co? No i dalej będziemy sprawdzać hydrofobowość, która wiem, że jest naprawdę niezła i w ogóle te ich produkty hydrofobują kosmicznie. No, na razie położyliśmy na jednym aucie u Patryka naszego, ale no wiemy już co nieco. No i zobaczymy też oczywiście trwałość, no bo teoretycznie ma być ten wosk ceramiczny, chociaż tutaj ta trwałość jest, słuchajcie, opisywana na maks 3 miesiące, więc w sumie nie jest ona jakoś mega tak wydłużona, że to jest ceramiczny wosk, to będzie nie wiadomo jak długo to leżało. To tyle, jeżeli chodzi o naszą dzisiejszą przygodę z woskowaniem. Bardzo Wam dziękuję. Fifi, dziękujesz też? No właśnie, to mówimy,
No bo...
że to był nasz pierwszy wspólny odcinek i był ekstra.
No. I drugi...
Bawiliśmy się bardzo dobrze i mamy nadzieję, że Wy też bawiliście się.
A na drugim będzie jeszcze lepiej!
Chodź, bo tam się nie słyszy. Tak jest, na drugim będzie jeszcze lepiej. Dajcie znać, jakie woski jeszcze mamy dla Was użyć i jakimi woskami mamy smarować, tak?
No.
Dobra. A tymczasem trzymajcie się. Cześć!
Cześć!
Pierwsze płukanie wosku Luminos, czyli tego z dodatkiem kwarcowym, którego kładliśmy razem z Fifisiem. Masakra, po prostu kropelkowanie na najwyższym poziomie, niezależnie jak blisko jest ten strumień wody, lanca. I zobaczcie w ogóle, jak mało wody zostaje. Jest w ogóle bardzo spora, duża, bardzo dobra śliskość, jeżeli chodzi o powierzchnię i tak jak nie byłem pewny tej śliskości po samym nałożeniu, to po godzinie gdzieś dopiero wtedy była wyczuwalna lepsza ta śliskość. I teraz to widać tak samo, bo nawet zobaczcie, no większość tej wody spłynęła. Mimo że mamy dużo kropli, to jak gdzieś tam się formują te większe krople, to one bez problemu i pięknie nam spływają.
Zobaczcie, co się dzieje. Pach, pach, pach. Po deszczyku widać było, jakby czyściutki, świeżutki, że te kropelki były jak takie igiełki drobne. No mega. Hydrofobowość na mega poziomie. Tak samo tutaj ten dół, ten błotnik. Oczywiście mamy dopiero dwa, przepraszam, mamy czyli mamy 4 dni od aplikacji. Auto trochę pojeździło, no i już się troszkę przybrudziło. To nie było tak, że to był taki dziewiczy wosk, który nie był w ogóle zabrudzony.